I jakie są kluczowe punkty tego dokumentu? Już Wam mówię. Po pierwsze, brak oficjalnego uznania nadprzyrodzonego charakteru objawień. Numer dwa. Zgoda na kult publiczny i pielgrzymki. Numer trzy. Uznanie pozytywnych owoców duchowych. Numer cztery. Zakończenie długotrwałej debaty. No i mamy tutaj typowe zachowanie dla dzisiejszego Kościoła. Dla ostrożności, nie będąc przekonanym o prawdzie, najlepiej odpowiedzieć tak, aby ta odpowiedź nie była ani konkretna, ani wiążąca, ani sensowna. Znowu, odpowiadamy, ale tak naprawdę nie odpowiadamy. Nikt nic nie wie ostatecznie. Ja osobiście już do tego przywykłem, że stolicą Piotro, stolica Piotrowa ma od Soboru Watykańskiego drugiego problem z wyrażaniem jasno sformułowanych opinii i po prostu kluczy, chcąc nam coś tam wytłumaczyć albo o czymś postanowić, wprowadzając, jak się bardzo często okazuje, jeszcze większe zamieszanie. A przecież, jak sami pamiętacie z Pisma Świętego, Pan Jezus nauczał nas, że mowa nasza musi być tak, tak, nie, nie. A co ponadto od złego pochodzi.